Gramy wiatrak?
Możemy.
Damy po jednej? Kadecz, nie?
Teraz KD.
Czekaj, on przeładował peskę prawie tak samo szybko jak ja, what the fuck? Ziomek, daj trochę uszczeć tego pięknego super kunia. Nie mam... To jest taki magic, który w sumie nie wiadomo po co powstał. Na dobrą sprawę, wiesz? Nikt nie wie, po co to jest. To jest dziwny czołg, mi się tym akurat okej grało, ale zupełnie niepotrzebne. Ale wyczekany. Dobra, Yuri.
Na tą artą tu tłuczę.
Yuri już w ignorach siedzi. Będzie tam czatował piesek na lepszy dzień. Wypuszczenie z klatki. A nie mam partnera Twitcha, Daniel?
Grill 15 z tyłu. Gdzieś.
Znaczy się... Wiecie, z jednej strony ja się cieszę. Ja jadę pod spota chyba, co? Bo to już jest kurwa po grze znowu. Bo wiecie, nie ma nic gorszego niż brak konkurencji. Brak konkurencji jest zawsze słaby. Monopol jest słaby. No, tak jak coś się dzieje. Wiesz, no też wcale niekoniecznie powiedziane, że coś z tego miał Barystol, nie? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tu już jest dla widzów, a hik dla ssania kasy z widzów, a mógłbyś rozwinąć?
Tam gdzieś drugi grill.
Bo nie wiem za bardzo, co masz na myśli, jak to napisałeś.
Właśnie, co masz na myśli, gdy to napisałeś? To jest ciekawe. Znaczy, jak Kick się kasę z widzów? Znaczy, Kick z widzów, czy ty siesz za pomocą kaski, za pomocą Kicka z widzów, bo są reklamki? Ciekawe, ciekawe. Jadę. O, prawie. Chodzi o to, że wypierdalasz się na widzów, którzy cię oglądali na Twitchu, ale nie chcą przychodzić na Kicka. To jest też ciężki temat. Bo wiesz, każdy chce zarabiać, jeżeli nie jesteś w stanie się z tego utrzymać, a wiesz, że na drugiej platformie się utrzymasz, no to no nie będziesz robił tego charytatywnie, nie? W sensie, no, też podejdźmy do tego jakoś sensownie, bardziej biznesowo. Bo żaden duży streamer nie robi tego z powodów altruistycznych, żebyś ty miał dobrze. Nie mówię, że tylko, nie? Ale no, każdy duży streamer będzie chciał zarabiać, więc no, to jest ciężka decyzja. A co to za różnica, czy Kick, czy Twitch? No wiesz, ludzie są przywiązani do platformy. Siema, Kajwyżyn, dzień dobry. Można powiedzieć umowę z Kickiem, żeby sobie z Twitcha przyszły na Kicka? Sandwich, bardzo dużo osób odpada w ten sposób, bo są przywiązani do platformy. No, w końcu jakaś normalna bitwa. Nie wiem, Boru, widzowie, no zrobimy coś takiego. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy. A prrrr. No kurwa, on na siatce gra? Ha? Ej, on tam jest, czy go nie ma? Je. War Thunder vibe. Let's go. Uja tutaj jest. A on sobie zniknął. On tam siedział przecież przez chwilę. <laughs> The fuck? Yo! Dawaj! Gramy w grę, chłopie!
Ej, co ty robisz? Ej, ale tamten ziomek sobie po prostu, kurwa, zniknął, nie? Czy mi się wydawało? Aha. Nie ma mapeków! A. Widzowie... Nie wiem, czy coś mi jedzie na ryj. Widzowie, nie wiem. Siema Fariat, dzień dobry, witamy. Where minimapa? Markujemy bez, bracie. Balls of Steel, Duke Nukem style, rozumiesz? Nie polecam. <laughs> Nie polecam, Fariat, kurwa, to trzeba się tak fokusować. Na tym czołgu może nie bardzo, nie? Ale jakbyś markował jakiś czołg, który ma tam, nie wiem, pod piątkę czy co? O Jezu. Pararararam. Mogę tam wjechać, czy nie? Ja nie wiem, ile czołgów jest w City. Aj. Nie wiem, widzowie, tu. Przegrałem to, Przegrałem właśnie.
526 mi zajebał. 491. I tak bym go chyba nie zrobił. Nie wiem, mogłem się skleić. Mogłem tutaj zagrać. Czemu za wrakiem nie zagrałem? Głupio zrobiłem, głupio zrobiłem, bardzo głupio zrobiłem. Niepotrzebne to było. Mogłem sobie to na spokojnie zagrać. <clears throat> Kolegi, ja ci tyle razy mówiłem. Jak grasz jochem, to postaraj się chociaż zrobić dwie pestki. Uuu. Możesz tak nie robić, niech mnie postawi po prostu. Nie wiedziałem, czy wjechać. Nie, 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 nie. Co? No dobra. Już, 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 nie, nie, nie. Nie, no kurwa, co ty pierdalasz? Chuj to robisz? <laughs> Bracie. <laughs> Już dawno bym wstał. Kończymy lówkę. <laughs> Pomóc chciał, no chciał, no. Dlatego się śmieję. <laughs> Ale po co? Dam ci okejkę, dziękuję. Oni w ogóle widzą, co się dzieje, czy nie? Oni chyba nie widzą, co? Chyba się zorientował, widzowie. Naprawia się, czy nie? Chyba nie. Uuu. Myślałem, że nie ma tej naprawki. Chcę w niego wjechać? To jest Rhino, pamiętaj. Dawaj. Uuu. On nam tubnie. Dobra, farmcie go po traczku. Bardzo ładnie. Gdzie on ma traka? Tutaj. Ale zakryty jest ten trak tak dziwnie, nie? Przez ten model. Para, bara, bam, bara, bam, bam, bam. Nie wiem, gdzie jadę, nie wiem, gdzie są goście. Nie miałem orientu, widzowie. Mam się cofnąć, czy mam puszować? Nie wiem. W ogóle to nie wiem, co się dzieje na tej... Takie duże mapy są pałe. Kurde.
Są dwa lighty, to może się nie wystawiać, co? Dobranocka, Karol, trzymaj się. No ta, ale ja tam nie widziałem w ogóle traka, słuchaj. Pojebongo to wyglądało. Ajajaj. Tygmoza Leopardoza. On mi stąd dał. Okej. Okay. Działo tego czołgu to jest... Kurwa loteria, nie? A tu sam zostałem, czy co? Nie wiem, jechać czy nie jechać, co? A gdzie była Manti w ogóle? <laughs> Ja nie wiem, widzowie, nie wiem, co mam robić. Nie wiem, co mam robić, widzowie, nie mam pojęcia. Bitwa na trzy MOE? Nie wiem, wyjebane tam mam. Nie no, Rodka, gramy stąd, bo to inaczej nie ma sensu. Miałem kilka fajnych gier na tym czołgu, takich naprawdę fajnych i przyjemnych. Ale jakoś kurwa się dobrze nie bawiłem. Może dlatego, że nie miałem minimapy. <clears throat> Dobra, szybko poszło. Fajnie, fajnie. Super zabawa była, widzowie, szybko poszło. Dziękuję pięknie.